A teraz znajdujemy się na ulicy Kazimierza Jagiellończyka sześć w Toruniu. I mamy tutaj windę nową Elwind z drzwiami półautomatycznymi. Wyobraźcie sobie, że to tym razem będzie w Toruniu, nie w Łodzi. O, drzwi oczywiście są jak najbardziej typu bus. Z tego co mi się wydaje, tutaj chyba kiedyś jeździła odważnikowa winda. Pierwszy raz nagrywam windę poza Łodzią. U, ale dojazd. I wyobraźcie sobie, że akurat w tym czasie właśnie spędzam w tym budynku ferie. W tym apartamencie. Tutaj chyba kiedyś, z tego co mi się wydaje, jeździł chyba kiedyś odważnik. Bo kamina, no widać, kamienica została odremontowana, czyli winda nowa też jest. Tutaj chyba kiedyś odważnik jeździł, mi się tak wydaje. Ale no, ta winda, no nie najgorzej w sumie jeździ. Pierwszy raz, wyobraźcie sobie, nagrywam windę poza Łodzią. Pierwszy raz. Dobra, w tym odcinku była winda Elwind z drzwiami półautomatycznymi i drzwiami kabinowymi typu bus. Na Kazimierza Jagiellończyka sześć. Dzięki za oglądanie.